Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w tym materiale odpowiem na pytanie, czy masz szansę zostać milionerem? Czy masz taką realną szansę zostać milionerem? Jest mnóstwo materiałów motywacyjnych w tym temacie, ale ja chciałbym ten temat poruszyć naprawdę tak dosyć dobrze i pokazać Ci, jakie warunki muszą być spełnione, żeby to było możliwe. Więc punkt pierwszy. Wykonaj podstawową matematykę. Spotykam się z przedsiębiorcami i mówią mi: Adrian, chciałbym być milionerem, ale potem patrzę na ich cyfry i liczby i okazuje się, że bycie milionerem w ich przypadku jest po prostu niemożliwe, ponieważ sprzedają za tanio. Jeżeli Ty masz produkt, na którym zarabiasz 10 zł, to potrzebujesz 100 tysięcy klientów. Więc pozyskanie takiej ilości w Polsce rocznie jest bardzo trudne. W rzeczywistości potrzebujesz ich znacznie więcej, bo są jeszcze podatki, są jeszcze inne koszty i tego typu rzeczy, tak? Więc potrzebujesz jeszcze więcej klientów. Jest to bardzo trudne, żeby tylu klientów mieć. Co innego, jeżeli masz produkt za 10 tysięcy złotych, to wtedy potrzebujesz 100 klientów. I to już jest realne do uzyskania, tak? Łatwiej jest pozyskać 100 klientów na produkt za 10 tysięcy złotych niż 100 tysięcy klientów, tak, na produkt za 10 złotych. Jeżeli ja miałbym wybrać sobie albo właśnie sprzedawać małej grupie bardzo drogie produkty, albo sprzedawać wielu ludziom tanie produkty, to wolałbym mieć ten mniejszy biznes, bo łatwiej go prowadzić, są mniejsze koszty, łatwiej takiego klienta pozyskać, ponieważ Ty rozmawiasz z klientami, którzy mają pieniądze, a nie takimi, którzy tych pieniędzy nie mają. Tacy klienci są znacznie łatwiejsi w obsłudze i jest z nimi mniej roboty. Z doświadczenia wiem, że jak klient płaci więcej, to jest to znacznie lepszy klient. I taki biznes jest łatwiejszy w prowadzeniu, ponieważ on nie jest właśnie tak podatny na zmiany cenowe. Jeżeli Ty na przykład z 10 tysięcy podniesiesz cenę do 11 albo 12 tysięcy, to klient nie będzie jakoś specjalnie marudził, bo go i tak stać, ale jeżeli podniesiesz, nie wiem, z 10 zł na 12, to ci klienci będą Ci mówili, co to jest, dlaczego taka podwyżka i tego typu rzeczy. No problemów z klientami, którzy płacą mało, jest bardzo dużo. To może mieć sens i na tych klientach można zarabiać, no bo Amazon zarabia na tej najniższej marży, jaka jest, w ogóle tak, oni chyba mają 3% marżę, ale generalnie dużo łatwiej jest prowadzić biznes, szczególnie w Polsce, jeżeli sprzedajesz małej grupie drogie produkty. Więc lepiej jest pozyskać właśnie klientów na te drogie produkty i matematyka stoi po Twojej stronie, tak? Więc jeżeli chcesz być bogaty i chcesz zarabiać powyżej tego miliona, to przede wszystkim bardzo ważny jest rynek i pytanie, czy na tym rynku jesteś w stanie sprzedawać produkty typu premium, na których można wiele zarobić. Nie każdy rynek się do tego nadaje. Czasami są rynki, na których powiedzmy nie da się sprzedawać drogo, ale rynek naprawdę jest masowy. Powiedzmy jest to rynek diet, tak? Na tym rynku faktycznie ciężko by było załadować 10 tysięcy złotych za produkt, ale ze względu na to, że rynek jest bardzo duży i masowy, to faktycznie te obroty mogą być kilkumilionowe. Ale ja osobiście wolałbym wybrać, nie wiem, rynek inwestorów, którzy mają pieniądze, mają kapitał i pozyskać mniej klientów, ponieważ taki biznes jest po prostu łatwiejszy w prowadzeniu. Po drugie, zauważyłem, że wiele osób łudzi się, że dorobi się dużych pieniędzy, pracując na etacie albo tylko i wyłącznie zajmując się inwestycjami. Jest to oczywiście bardzo często niemożliwe albo wręcz bardzo trudne. Więc tak, Wróćmy do historii Warrena Buffetta. Warren Buffett przeszedł na emeryturę w wieku 25 lat. Zgromadził kapitał rzędu 123 tysięcy dolarów. Tamte 123 tysiące dolarów to było znacznie więcej niż teraz. Zakładał, że jak będzie zarabiał 10% średniorocznie, to nie jest 10% rocznie, tylko 10% średnioroczne przez te wszystkie lata, to w pewnym momencie będzie bardzo bogaty. I tak by się rzeczywiście stało, gdyby tylko i wyłącznie zajmował się swoją inwestycją. Na dzień dzisiejszy miałby około 57 milionów dolarów. Na szczęście Warren Buffett zajął się biznesem i dzisiaj jest tą sławną legendą inwestowania, ale prawda jest taka, że on te pieniądze zarobił na biznesie. I ja na przykład jestem teraz w takiej sytuacji, że mam na tyle duży kapitał, że mógłbym za niego żyć. I mógłbym być już emerytem. Ale prawda jest taka, że największe pieniądze mam w biznesie, więc to biznes powoduje, że zarabiam dużo i mam też więcej pieniędzy na inwestowanie. Przyjdzie taki moment w moim życiu, że już przestanę pracować i będę się tylko i wyłącznie utrzymywał z tego, co zarobiłem, ale na dzień dzisiejszy to biznes da mi większe pieniądze, dużo większe pieniądze niż moje inwestycje. Żyjąc z inwestycji, mógłbym sobie po prostu żyć. Mógłbym być emerytem i żyć. Prawdopodobnie lepiej niż większość emerytów w tym kraju. Ale to pieniądze pochodzą u mnie z biznesu. Jeżeli chcesz zarobić pieniądze, to na etacie raczej ich nie zarobisz. Większa jest szansa, że zarobisz je w biznesie, ponieważ biznes daje Ci większe szanse, możliwości i daje Ci efekt skali. Po trzecie, jeżeli chcesz być milionerem i chcesz to zrobić w biznesie internetowym, to musisz się agresywnie reklamować i pozyskiwać klientów. Prawie wszystkie osoby, mówię prawie, bo są też takie osoby, które potrafią to zrobić organicznie, ale prawie wszystkie osoby, które znam i które zarabiają naprawdę dużo, mnóstwo pieniędzy inwestują w reklamę. Ja w ogóle nie traktuję pieniędzy, które inwestuję w reklamę, jako wydatek, tylko jako inwestycję, która potrafi mi dawać dużo lepsze stopy zwrotu nawet niż giełda. Bo tak, na giełdzie możesz zarobić średnio rocznie 10-20%, a jeżeli ja na przykład wydam 100 tysięcy, to ja chcę mieć 800 tysięcy z powrotem. I dlatego uważam, że inwestowanie w reklamę i pozyskiwanie klientów jest bardzo ważne. Celem biznesu nie jest sam w sobie zarobek, tylko jest pozyskiwanie klientów, ponieważ jeżeli pozyskujesz klientów i masz dobrze ustawiony biznes, to zarobek jest efektem ubocznym. Im więcej wydajesz na reklamę, tym więcej zarabiasz. Jest taka osoba jak Grant Cardone, który powiedział kiedyś właśnie, że im więcej wydawał na reklamę i promocję, tym automatycznie rosły jego zyski. I to jest oczywiście prawda. Są wydawnictwa w Stanach Zjednoczonych, które wydają miliony dolarów na to, żeby kupić reklamę, ale wiedzą, że to po prostu jest opłacalne, bo dzięki temu zarabiają znacznie, znacznie więcej. Dlatego jeżeli chcesz być numerem jeden i chcesz się rozwijać szybko i błyskawicznie, to korzystaj z płatnej reklamy. Po czwarte, skup się na tym, co działa i powtarzaj to w kółko. Dan Kennedy, taki sławny marketingowiec, kiedyś powiedział, że marketerzy poświęcają mnóstwo czasu, żeby odkryć jakąś metodę sprzedaży, która działa, a następnie ją porzucają, nie wiedząc dlaczego, i szukają kolejnej metody, która będzie tak zwanym świętym Graalem. Więc ludzie, którzy osiągają największy sukces, i to jest z mojego doświadczenia, Po prostu cały czas szlifują tą metodę, która dla nich działa. Mam klienta, który od 7 lat robi webinary. On je robi raz w tygodniu od 7 lat. Wydawałoby się to istnym szaleństwem, ale on jest w tym tak dobry i tak powtarzalny, że nie znam osoby, która by potrafiła w tak powtarzalny sposób zarabiać takie pieniądze jak on. Więc jeżeli znajdziesz jakąś metodę, nieważne czy to jest, nie wiem, sprzedaż jakiegoś taniego produktu, a potem odbicie się na drogim produkcie, czy sprzedaż cykliczna, czy webinar, cokolwiek to by nie było. Jeżeli coś znajdziesz, coś co działa, powtarzaj to w kółko i to udoskonalaj. Widzisz, z doświadczenia wiem, że tak jak powiedział Dan Kennedy, jak ludzie znajdą coś, co działa, to od razu to porzucają. Punkt piąty. Potrzebujesz zespołu ludzi. Jeżeli chcesz zarabiać powyżej miliona rocznie, potrzebujesz innych ludzi. Na YouTubie widzisz tylko i wyłącznie mnie, ale to nie jest tak, że ja tu jestem sam, tylko jest ze mną zespół ludzi i bez nich nie dałbym rady. To wymaga naprawdę mnóstwo czasu i energii. Zobacz, jeżeli jesteś sam, skupiasz się tylko i wyłącznie na jednej rzeczy. Jeżeli masz zespół, ten zespół może skupić się na wielu rzeczach jednocześnie. Dam Ci przykład. Zobacz, jeżeli jesteś sam w biznesie, do pewnego momentu się możesz rozwijać, bo skupiasz się na pozyskiwaniu klientów, ale tym samym cierpi na przykład Twoja praca, Twoje produkty, Twój marketing i tak dalej. Kiedy masz zespół ludzi, to ci ludzie mogą skupić się na poszczególnych elementach biznesu i kiedy skupiają się na tych najważniejszych rzeczach, nie ma mocnych. Musisz się rozwijać coraz szybciej. Widzisz, każda osoba w firmie to są dodatkowe koszty. To jest normalne, ale te koszty generują po prostu coraz to większe zyski. I jeżeli chcesz się rozwijać, to potrzebujesz innych ludzi, bo nie jesteś w stanie zrobić tego samodzielnie. Punkt szósty. Ludzie bardzo często pytają mnie, czy jest szansa, że zostaną milionerami w ciągu pierwszego roku. Ja mówię, że jest to mało prawdopodobne, ale w ciągu 5 najbliższych lat jest to jak najbardziej możliwe. Więc jeżeli jesteś w stanie poświęcić 5 lat, pracować ciężko, rezygnować z wielu rzeczy, przestać chodzić na imprezy, przestać wydawać pieniądze, zatrudniać innych ludzi, sprzedawać drogie produkty, po prostu rozwijać się, inwestować w reklamę, to tak jak najbardziej jesteś w stanie w ciągu 5 najbliższych lat zostać milionerem. Pytanie, czy jest to dla Ciebie? Więc napisz mi w komentarzu, czy chciałbyś być milionerem, albo czy już jesteś. I jeżeli oczywiście zostawisz komentarz, to proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę i zobacz mój poprzedni materiał. Szczególnie polecam Ci materiał o tym, gdzie mówię, jak znaleźć pomysł na biznes. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.